Czy twój system S F A jest jak ta kostka? Czasem chcesz coś w niej ułożyć, na przykład szablon wizyty handlowej, ale plączesz się godzinami bez rezultatu? Albo w ogóle nie możesz w nim nic samodzielnie zrobić i musisz pisać do supportu. A wiesz, że to wszystko może być proste? Bardzo proste. Tak proste, że wizytę handlową zbudujesz w niecałą minutę. Oprogramowanie dla handlu wcale nie musi mieć interfejsu rodem z dziewięćdziesiątego piątego roku, a ty lub twoi pracownicy nie muszą wyrywać sobie włosów z głowy. Może za to przypominać budowanie z klocków. W Emigu przeciągasz elementy wizyty na formatkę, układasz je tak jak chcesz, wszystko masz pod ręką, jasne, przejrzyste, a przede wszystkim szybkie. Dobrze, ale te poszczególne elementy wizyty też muszą jakoś powstać. W jaki sposób? Tak samo, czyli budujemy je za pomocą dostępnych klocków. Do wyboru jest wiele pól, z których każde może mieć inne zastosowanie. Listy rozwijane, pola tekstowe, liczbowe, obrazki, wszystko czego potrzebujesz. Pod tym wszystkim mogą jeszcze znaleźć się różne mechanizmy, liczenie punktów, warunkowość i wiele więcej. Kolory też ustalisz według uznania. Oczywiście nie chodzi tylko o wizyty handlowe. W ten sposób stworzysz niemal każde zadanie, które musi być odzwierciedlone w systemie.